Siema, ja jestem Wratek, witam was w kolejnym odcinku z Flipcrafta na moim kanale. Co bym dzisiaj chciał zrobić? No cóż, no znaleźć miejsce na domek.
Where? one twenty-five, one one, one twenty, one thirty-five, one twenty-five, one thirty-five.
Ale co z tym miejscem na domek? Właśnie. Mm. Wiem, że moje odcinki są nudne, ale przyzwyczajcie się. Jak już się zacznie akcja rozkręcać, to będzie lepiej. Um, I tak. Zna- y, pokopałbym znowu, tylko tym razem trochę cięć porobię. Kopałem przed siebie i tak sobie pomyślałem, o lapis, yy, że mogę się wykopać. I spróbuję się właśnie wykopać. Jestem na czternastym, piętnastym, szesnastym. Yy, wykopię się teraz i zobaczę, tam wiadrem będę kopał. I zobaczę, yy, co mnie tam czeka. Bo może być fajny teren, może jakaś druga wioska, nie wiem, ale wolałbym, no, nawet góry jakby były, to świetnie. Ale byle nie polana, bo polana to jest masakra. Więc kopiemy. Dobra, jestem przy siedemdziesiątej drugiej kratce. I nadal jest dirt. O, już. O, myślałem, że to góry. Trudno, jeszcze wykopię się trochę. Wykopię, wysunę. Może... O, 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 o coś takiego mi chodzi. I krówka. Dobra. Słuchajcie, chyba mamy miejsce na domek. Tym razem walę z siekiery. I mamy skórę. Jedną, bo jedną, ale mamy. Słuchajcie, o to mi chodziło. O takie coś. Tylko szkoda, że tu jest woda. Ej, ale w sumie, dobra. Słuchajcie, mamy miejsce na domek. Tutaj powstanie moja baza. W tym o. Tylko teraz tu tak się wysunąć, hop, dobra. O, i o to mi chodziło. Tu mam fajne pole do popisu. Zetnę sobie to drzewko. Kwiatowy las, więc... Dobra, ale w sumie tą wodę bym mógł sobie osuszyć. O, i w pobliżu mam nawet góry, więc pokczamp. Ale to się dziwnie wygenerowało.
O, i proszę bardzo. A, jeden dwanaście to jednak... Nie wiem, czy ten generator terenu się zmienił, czy nie, ale... No raczej nie. Dobra, to duże drzewo będzie problemem, ale tak, teraz tam trzeba się dobudować. Ja nie chcę speedbridge'ować, bo obawiam się, że spadnę. To tak tylko. Gdzie był? Bo ja tu spadłem, tak, spadłem stamtąd. Czyli tu. Ja bym w sumie sobie robił takie tunele podziemne. Jak takie Steve'olce, kurczę, z serwera Minecraft. Co mają mały domek, a tunele podziemne, ale nie. Yy, bo dobra, tutaj sobie... Tak, ja też byłem Steve'olcem kiedyś, ale mam premkę. A wszyscy i tak mówią, że i tak będę Steve'olcem. Dobra, wracamy. O. Trochę węgla pokopię. I moim zdaniem ja bym sobie sprzedał. Moim zdaniem. Ja bym sobie to sprzedał tego wieśniaka i emeraldy dostał. Przynajmniej achievement dostanę. Bo w sumie, no... Dobra, wracamy do domku. Wracamy, bo już noc. Trzeba się przespać. Um, no. Walimy spanko i w następnym odcinku się przeprowadzamy. To z poprzednich odcinków, bo pod rząd nagrywam. Dobra. Trzy skóry. Dobrze jest. Trochę bym wziął w ogóle tego. Diamenty to na samym końcu. Drewna. No. Piecyki też. O, bo ja tu przepalałem. O, to to niech mi się przepali. A ja was żegnam i zapraszam na kolejny odcinek, na którym będziemy się przeprowadzać, a w następnym może już budować bazę. Cześć!